Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Czego tak naprawdę boisz się w życiu? Być może teraz do głowy przyszła Ci odpowiedź, że wystąpień publicznych albo śmierci. Bo to tak naprawdę są dwie najczęściej padające odpowiedzi na pytanie, czego się boisz. I okej, wystąpień publicznych, śmierci, bardzo zrozumiałe. Natomiast ostatnio słyszałam taką wypowiedź i jest ona ze mną spójna i z tym się zgadzam, że tak naprawdę najbardziej boimy się rzeczy, które nam wyjdą. Które nam wyjdą w życiu, które zrobimy, które będą zgodne z tym, co chcieliśmy osiągnąć. I możesz teraz się zastanawiać, no ale jak to? Przecież najbardziej boimy się, że nam coś nie wyjdzie. No właśnie. Ale popatrz na to z tej strony. Bo jeżeli coś osiągniesz, coś zrobisz dobrze, to czy nie jest tak, że często wiele osób krytykuje to, co zrobiłeś, to, co dokonałeś? I jeżeli to są obce osoby, to okej, no po prostu są, muszą coś wyrzucić z siebie. Ale jeżeli wśród bliższych osób, znajomych pojawiają się takie słowa, że może zazdrości z tego, że coś ci się, że się powiodło, tak? Że wyszło to, co chciałeś. I tutaj jest pewien taki dysonans, bo z jednej strony okej, rzeczywiście boimy się porażki tego, że nam się nie uda, ale zaraz idzie równolegle do tego strach, że co będzie z ludźmi, którzy nas otaczają, jeżeli nam to się uda zrobić. Czy oni będą dalej trwać przy nas? Czy to nie będzie tak, że my będziemy tą jaśniejszą gwiazdą, a oni się od nas odwrócą, bo oni tego nie osiągnęli i poprzez taką głupią zazdrość odejdą. I można zaraz powiedzieć, że tak, no po co nam tacy ludzie w naszym otoczeniu? No ale na etapie, kiedy podchodzisz do jakiegoś działania, no to nie myślisz o tym, że po co ci ludzie są, do czego ci ludzie są ci potrzebni, tylko że chciałbyś ich mieć przy sobie. I to cały czas jest taka wewnętrzna walka. Z jednej strony jest strach przed tym, że się nie uda, bo ludzie nas skrytykują, obśmieją, będą gadać za naszymi plecami, ale z drugiej strony też jest strach przed tym, co będzie, jeżeli to się uda, jeżeli mi to wyjdzie. Czy osoby, które są ze mną, będą dalej przy mnie? I można powiedzieć, że to jest taki świetny test na przyjaźń, na bliskość, ale boimy się takich testów, takiego sprawdzenia. I tu dużo wymaga to od ciebie odwagi, pracy ze swoją pewnością siebie, Te wszystkie tematy są powiązane. I na pewno tą podstawą jest Twoja pewność siebie, nad którą powinieneś pracować. I wtedy ani strach przed porażką, ani strach przed tym, że to się uda, że to wyjdzie, nie będzie dla Ciebie taki przerażający, przytłaczający. Będziesz po prostu działać. Działać mimo strachu, mimo niepewności, mimo lęku. Ale tak naprawdę bardzo dzisiaj mnie zaciekawiło to zdanie, że boimy się też tego, że nam się uda, że wyjdzie. Że to nie jest tak tylko, że boimy się wyłącznie porażki i to nas paraliżuje, że wyjdziemy na scenę odnośnie wystąpień publicznych i zapomnimy, co chcemy powiedzieć, że pomylimy się, wszystko pójdzie nie tak, ale też boimy się tego, że właśnie pójdzie świetnie wystąpienie, będzie wspaniałe, a osoby, na których do tej pory nam zależało, przyjaciele, odwrócą się od nas. I myślę, że trzeba być gotowym w życiu na takie sytuacje. To jest taka, no powiedzmy wtedy selekcja tych osób, które nas otaczają, że pozostaną przy nas ci prawdziwi przyjaciele. Co nie zmienia faktu, że ten strach jest. Że jest on obecny, że on towarzyszy. Więc bądź świadomy tego, że strach przed porażką to jest jedno, ale też spójrz na swój lęk przed tym, że się to uda, że to się powiedzie. Jak ty na to reagujesz, co o tym myślisz? Popatrz na osoby, które cię otaczają, na których ci zależy. I zastanów się, czy jesteś gotowy na to, że jednak ich w twoim otoczeniu nie będzie. I działaj pomimo lęku, pomimo wątpliwości, bo osoby, które wnoszą najwięcej wartości do twojego życia i do których życia ty duże wartości wnosisz, zostaną. Więc życzę ci tej odwagi i wytrwałości w działaniu. Cześć!